Cześć, Sebek z tej strony. E, nagrywam ten filmik dla Diego Lopeza. Znaczy nie tego z Realu Madryt, <laughs> tylko tego z Polski. Obiecałem mu. To jest album dla Ciebie. E, te dwie strony tutaj z tyłu oczywiście Ci wsadzę tutaj, żebyś nie myślał, że Ci dam taki goły. Album jak z-, no tak nie widzisz, ale ten jest nowiutki, nie jest w ogóle zniszczony. To jest dla Ciebie. I chciałeś... Aha, niespodzianki Ci nie pokażę, bo to nie będzie niespodzianka, zobaczysz sobie w domu. Yy, chciałeś dwadzieścia kart, obojętnie jakich, żebym Ci wybrał. Ja wybrałem trochę więcej, tu jest chyba trzydzieści parę. Yy, może będziesz miał, niektóre z nich może nie, a może Ci się przydadzą do jakiejś wymiany. No to są te karty, tak może szybko pokażę. Wybrałem takie, których mam najwięcej, które nie potrzebuję. A tobie może się tam do czegoś przydadzą. Takie jakieś, to są bazówki, nie? Tak jak ci się umawialiśmy. Sorry. No, karty są oczywiście nieponiszczone. No. Jest tu chyba trzydzieści trzy karty. Ja się chętnie ich pozbędę. A tobie się tam pewnie do czegoś przydadzą. I tu jeszcze Dani Alves. Dobra, to by było na tyle. Przesyłkę wyślę Ci we wtorek z samego rana. Tylko mówię, muszę kupić dużą kopertę, bo tu będą karty, ten album, oczywiście to z tyłu też. I jeszcze tam będzie niespodzianka. Także we wtorek, jak wyślę, to od razu Ci tam na P W napiszę. Dziękuję, pozdrawiam Cię, cześć.